Bony na siłownię do Kamila. I jeszcze bony do mojej mamy. Kamila? No to takiego Kamila tutaj od tego pana Marka. No i do tego jeszcze bon e, do mojej mamy na obcięcie czy tam na farbowanie włosów. Serio? No.
Albo na koloryzację. Albo na koloryzację.
Albo na koloryzację.
Gospodyń wiejskiej, wiejskich. No i dzięki temu, że nas już jest tak dużo, którzy chcemy coś dla tej Trzemesnej zrobić, żebyśmy jako wieś istnieli, rozwijali się. Dożynki odbywają się już nie pod bacówką gdzieś tam schowane w lesie, ale tutaj pod szkołą na boisku szkolnym. Troszkę takich, no, przygotowaliśmy atrakcji. Jedną z takich atrakcji na początek, no, to jest Ochotnicza Straż Pożarna z Karwodrzy, która przyjechała tutaj nowym wozem strażackim do nas, zakupionym w tym roku. Strażacy są wdzięczni tutaj nam, bo też drobne sumy, jak na naszą wieś, na ten wóz zostały przekazane. Koło Gospodyń Wiejskich też tam dokładało się do tego, żeby ten wóz strażacki został zakupiony, tam swoje parę groszy. Też na pewno wasze hojne datki, które zazwyczaj są podczas sprzedaży kalendarzy Straży Pożarnej w Karwodrzy, też, też są nam wdzięczni za to. No i dzisiaj przyjechali, żeby troszkę dzieciom umilić tutaj czas, także dzieci będą mogły podejść do wozu strażackiego, porozmawiać ze strażakami, zobaczyć, dotknąć. Także zapraszam, zapraszam rodziców z dziećmi, żeby mogły dzieci się nacieszyć tym, a, a panowie ze Straży Pożarnej yy, mieli zajęcie. I tu chciałem podziękować właśnie panu komendantowi Marcin, panu naczelnikowi Michałowi Mikosowi, który jest tutaj obecny i dowodzi tą drużyną dzisiaj. Następnie mamy kilka takich niespodzianek też dla dzieci, a dla nas, dla starszych, no, będzie tutaj występ zespołu, który powinien się za jakiś czas pokazać. Można się napić piwa, można coś dobrego zjeść. Później będzie zabawa taneczna. Zespół Akord będzie nam do tej zabawy przygrywał, a w międzyczasie też będzie można kupować losy do słodkiej niespodzianki. Mamy ciekawe nagrody, losy po pięć złotych. Zapraszam wszystkich do zakupu tych losów. Do akcji Gasić pożar, ale żeby powiedzieć coś o sprzęcie, który mieliśmy.
Moja mama zrobiła.
Dobra, chodźcie dzieciaki tutaj do nas, szybko opowiemy wam coś o samochodzie i zrobimy różne jakieś konkurencje dla was. Zapraszamy. Niektóre dzieci pewnie już miały z nami do czynienia, jak przyjeżdżaliśmy do was starszym samochodem. Kto chodzi tu do szkoły? Ręka do góry. Pamiętacie mnie? No, także widzicie, tak jak obiecaliśmy wam, przyjechaliśmy nowym samochodem teraz i nowym, starym, ale tutaj dzięki, tak jak pan sołtys wspomniał, dzięki współpracy z wami, tu mieszkańcami też mieliśmy możliwość zakupu takiego pojazdu, więc też jesteśmy chętni zawsze do was przyjeżdżać, pomagać, najchętniej do szkoły czy na festyny, a niekoniecznie do akcji. Ale jeżeli by już doszło do jakiejś sytuacji niebezpiecznej, to strażacy samochody przyjeżdżają wtedy chętni.
Flash się rozwali. I będzie to jak u mnie w tej chwili.
Kierowca, dowódca, z tyłu ratownicy, którzy podejmują działania ratownicze. I teraz ostatnim czasem najczęściej strażacy działają podczas wypadków drogowych, bądź też podczas udzielania czego? Ci co byliśmy tu pie...
Nie, nowy.
pierwszej pomocy. Więc strażacy muszą mieć na swoim wyposażeniu torbę, deskę tutaj ratunkową, którą później pomożemy wam jak zapiąć na nią.
Ula, możesz się zatrzymać? No.
Chodźcie tu bliżej, nie bójcie się.
Mama, chodź i Gabi.
Więc yy, jedziemy, możemy udzielać pomocy medycznej, możemy wycinać drzewa, jeżeli gdzieś się przewrócą tutaj koło was w lesie, jak są drogi dojazdowe.
Będziemy się podwyższać, to żeby Gabi.
Ponadto możemy rozcinać samochody, tak? To jest sprzęt hydrauliczny, który służy do rozcinania pojazdu. Wyciągnąć z wody.
Numerek.
Dobra, daj rękę tutaj.
Tak, jaki numerek? dziesięć i sto dziewięćdziesiąt dwa. A ja mam dziewięćdziesiąt jeden. Jeden, a ja dziewiętnaście. Jak powiedziała ta pani?
Kto chce dotknąć prądownicy? Chcesz? Jesteś najmniejsza, proszę. Chować się, trzyma się tak. Tutaj sobie, o, otwiera się, zamyka i tutaj weź rączką, chwyć tą, drugą chwyć tu.
Nie no, jak
No i trzymaj. Utrzymasz?
A losowy.
O, ciężka, no nie?
Yy, numerek.
To chcę sobie potrzymać. Bartek, Barto. Wszystkich najmniej chyba.
Ej no, jak Weź rękę. Nic gorzej,
A chcesz ubrać kask na główkę? Taki strażacki, jak dzieciaki, tak? No to dobra. Lesiu, pilnuj tu dzieciakom, trzymaj taką Popatrz. Ubierasz sobie kask, zapinasz i patrz, tu możesz zasłonić oczka albo otworzyć. Zapraszamy dzieci do mnie! Wszystkie dzieci zapraszam! No. Zapraszamy dzieci, zobaczymy, czy jesteście po obiedzie, czy nie. Zapraszam nawet najmniejszą dzieciaka. Chodź, trzymaj linę. I ustawiamy się za, za koleżanką. Wszyscy po kolei. Na razie ustawiamy się, chwytamy linę.
Dzieci to
Chwytamy, chwytamy, chwytamy.
na pewno dadzą radę.
Jeszcze nie ciągniemy. Jasiu!
Ja się na koniec. O, o!
Chwileczkę, jeszcze nie. No, piesek pomoże od pana. Dobra. Więc słuchajcie dzieci, jak chcecie na kogutach czy nie?
Na kogutach!
Dobra, strażakom brakło gazu i na mój sygnał, jak zatrąbimy trąbą, to wtedy będziecie na kogutach ciągnąć samochód do tej białej linii, dobra? Aziu, włącz sygnały normalnie. Sekundę. I świetny liną. Uwaga!
Celuchy. No, a co? Łeby. Tak? O, tam.
No, wiem, że się nie cierpliwisz. Siad, Fabian. Chciałbym, żeby każdy coś z nim zrobił. Na przykład starsze osoby mogą się przywitać. E, szczególnie chłopcy e, o silnej ręce mogą po prostu spokojnie nawet podejść się przywitać. Małe, powiedzmy, dziewczynki spokojnie podejdą i pogłaszczą pieska. Mam tutaj w skrzynce, jak widzicie, ktoś może tą skrzynkę otworzy, o pani tutaj.
Bardzo dużo psich zabawek. Będziemy robić różnego rodzaju konkursy, zabawy, różne takie fajne rzeczy. Dobrze, to zaczniemy to od dziewczynki.
Ręka nie robi zdjęć.
Chodź, podejdź, pogłaskaj pieska, zobacz.
O zero siedem.
Nie bój się właśnie, powiedz cześć Fabian. Patrzcie, piesek kładzie się na brzuch, bo wyczuwa, że jest dobra osoba. Każdy pies, który nie boi się człowieka, który jest łagodny, to patrzcie, on się położy. I chodź następna dziewczynka, proszę. Ja nie znam waszych imion, także będę mówił chodź. Iza, no to chodź Iza. Popatrz, pogłasz pieska, zobacz, widzisz, jak on bardzo lubi być głaskany. On uwielbia być głaskany. No, następna, proszę, proszę podejdź. Mhm. Pogłaszczemy. Dobrze. Usiadł, tak? No to fajnie, to teraz jak zrobi dobrą jedną rzecz, to będziemy go nagradzać. Teraz pokażę wam, w jaki sposób. E, jeszcze nie teraz. Widzicie, tu mam jedzonko. Suchą karmę dla pieska. Nie czas jeszcze. Kładziemy ją płasko na rękę. Zostaw moje. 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 Widzisz? Nie wolno jeszcze leżeć. Spokojnie, czekaj. I taką ziarenko karmy suchej dajemy w ten sposób. O.
Właśnie, Mateusz, właśnie.
Widzicie? I ja teraz jeszcze sobie wezmę taką ściereczkę, a może mi ktoś poda. Zobaczcie, tam w środku pod zabawkami powinna być taka mała ściereczka. O, bardzo dobrze pan widzi, to może pomoże tam dziewczynkom. O, jest. I taka mała zielona, jak kogoś piesek uślini, no bo jak liże, to chyba ma ślinę na języku, prawda? To można sobie wytrzeć. Dobrze. E, to poproszę, powiedz pieskowi, żeby zrobił siad. Jeszcze raz. Fabian, no? Siadł? Świetnie, dobrze, to dam ci na rękę karmę. E, jeśli chcesz, jak ktoś się nie boi, to mówi, że czekasz. Podejdź tu do, na środek, Fabian, siad, czekaj. I tak jak teraz. Proszę, weź na rączkę. Jak nie, to rzuć mu przed nos. Fajnie. O właśnie, teraz jest potrzebne, widzisz? Dobrze. To następna dziewczynka powie, żeby siadł, ale zrobimy też trudniej. No powiedz mu siadł.
Siad.
A teraz mu powiedz, żeby leżał, leżeć.
Leżeć.
Zobacz, jak cię słucha, widzisz? No to trzeba go nagrodzić, prawda? No proszę, to znowu podchodzisz do pieska i dajesz mu tutaj tak. I proszę. Fajnie? No widzisz? No ba, jeszcze raz powtórz.
Hop.
Zrobił hop? No to daj mu teraz nagrodę. Tu, Fabian. I proszę, ściereczka i wycieramy. No. Dobrze, następny chłopczyk. Podejdziesz, przywitasz się z Fabianem. Fabian siadł. Podaj łapę. Przywitaj się, powiedz cześć Fabian. Cześć Fabian, no brawo. I daj mu jedzonko. Możesz mu rzucić na ziemię albo dać z ręki.
Strażacy dosyć będą odjeżdżać, także warto, jeżeli wyczujecie przyjechać i
I wytrzyj rączkę. Świetnie. Dobrze. Następna dziewczynka. To teraz znowu poprosimy, powiedz Fabian siad.
Fajne.
przekazać środków gromkie brawa dla strażaków.
Fabian siad. Siad.
Świetnie.
I podaj drugą łapę teraz, powiedz.
Podaj drugą łapę.
Poczekaj,
Dziękuję bardzo O S P
Trawa.
siądź sobie.
Karwodza.
Dają.
Dobrze, zrobił siad. Hop, wstań, czekaj. Chodź tu na środek. Drugą łapę. Drugą, o właśnie. Chodź, przywitaj się z nim.
Nawet sokiem.
Powiedz, no cześć Fabian. I teraz masz tutaj, proszę. No, uwaga na sznurówkę. Spokojnie, potem zawiążesz. Tak, o tak, widzisz, tak jak ja. Dobrze, dobry pies, świetnie. No to co, zwiększamy skalę.